Produkcji pomysłu Mannlichera z I wojny światowej i w początkowym okresie, kiedy właśnie jeszcze nie było ujednoliconego broni, to w pułkach kawalerii używano takich karabinków. Karabinek to znaczy taki krótszy karabin, bo normalny karabin jest troszkę dłuższy, natomiast ten jest skrócony ze względu na to, żeby można było no, w broniach jezdnych na przykład, czy gdzieś w artylerii łatwiej się tym posługiwać, z tym takim dużym karabinem byłoby ciężko wsiadać
I chyba inaczej zamek miał, nie?
Jednostrzałowy.
i tak dalej. To jest karabinek, który z I wojny światowej dosyć specyficzny, dlatego że większość karabinków ówczesnych czasów była czterotaktowa, czyli żeby załadować, przeładować, trzeba było wykonać cztery czynności. To znaczy trzeba było
Załadować.
zamek podnieść do góry, odciągnąć, to powodowało, że otworzył się możliwość do wprowadzenia pocisku, dopchać go, czyli ten pocisk wepchać do zamka i zablokować. Karabinki austriackie Mannlichera miały tą specyfikę, że one były dwutaktowe, czyli nim wystarczyło zrobić tylko dwie czynności i on już był w tym momencie załadowany. Można było szybciej w związku z tym oddać strzał. Natomiast miały też oczywiście swoją wadę, bo one były kalibru 6,5 mm i ten nabój był taki zaokrąglony, więc on nie był aż tak skuteczny na polu walki jak te pozostałe. I początkowo używano takich karabinków, do tego jest oczywiście bagnet również, który można było założyć w przypadku, kiedy żołnierz wystrzelił. To jest pięcionabojowy, to taki standardowy, bo i karabinki rosyjskie, i niemieckie były pięcionabojowe. Wprowadzano tutaj całą, no i strzelano, także generalnie na tej zasadzie to sobie wyglądało. Nie była to broń ciężka, w miarę celna, natomiast miała niestety tendencję do zacinania się, ponieważ te dwa takty powodowały, że trzeba było ją utrzymywać w dosyć dużej czystości.
Bo jak...
Nasi legioniści też w 1914 roku byli wyposażani w karabinków starszych, a w zasadzie oni to we wszystkie możliwe bronie austro-węgierskie i ciągle im się zacinały, więc tak standardowo te zamki były urywane, te rączki, bo oni nie mogąc sobie poradzić, to po prostu kładli i kopali nogą w to, co często powodowało, że po prostu ta rączka się urywała i to taki był, Austriacy się z tego śmiali, że to taki sposób legionistów na przeładowywanie karabinu za pomocą buta.
No a ten.